Hejka widzowie, witam was w kolejnym odcinku Trzeciej Wojny Światowej. Zostawcie lajka i suba i jeszcze zobaczcie mojego TikToka i już przechodzimy do oglądania.
Pakistan, skoro jesteśmy w sobą w stanie wojny, to cię zaatakuję.
No ej, dobra, czas się podbić, odbić się Indię. O nie, co ty mi robisz? Dobra.
O nie, Pakistan, teraz przegiąłeś. Jeszcze cię zniszczę. Jeszcze zobaczysz, Pakistan. Jeszcze cię zniszczę, a masz. Jeszcze cię zniszczę, a masz, a masz. Ja to...
Hej, Serbia!
No o co chodzi, Węgry?
Dołączamy e, po stronie em, Rosji.
Okej.
Dołączam po stronie oczywiście Irana, bo Rosja tam jest.
Co? Białoruś? Ty? Dobra, wypowiadam ci wojnę.
Może to zostawimy?
Dobra, bo pewnie się boi. To boś nie dołączasz?
Tak, Bośnia będzie w złych. Koniec tego. Ja jako Bułga- Bułgaria wy, e, dołączam do dobrych e, prawie całego Bałkana, czyli Grecję, Chorwację, Słowenię, mnie, Albanię, Macedonię, e, Kosowo, Mołdawię. Oni dołączają do dobrych, a e, K- e, Czarnogóra i Turcja do złych.
Hej, Izrael i, i Irak, dacie, dacie e, i Jordania, dacie mi swoje tereny, żebym mógł przejść do Iranu?
Tak, jasne.
Dobra, mam tereny od Jordanii i od i Iraka, bo oni są po stronie dobrych i w następnym odcinku zaatakuję znów Iran. Sudan Południowy, wypowiadam ci wojnę.
No dobra, jak chcesz, ja jestem po stronie i Izraela, a ty?
Oczywiście, że Iranu. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Zostawcie lajka i suba i wyczekujcie na kolejny film na kanale. Pa!